Projekt Medale w więzieniach to projekt edukacyjno-patriotyczny skierowany do panów z więzień na Służewcu i na Białołęce.
Może na przykład, żeby dodać trochę otuchy chłopakom, żeby nie byli tacy samotni, żeby ich się troszeczkę pomieszać, ci co są po jednej stronie więzienia i ci co są po drugiej, żeby osłabić trochę działanie murów.
Panowie osadzeni bardzo interesują się historią, w tym historią najnowszą. Cieszą ich zajęcia historyczne, jak i spotkania ze świadkami, a także warsztaty.
Chciałem się zapytać, jak ona pracuje, ta glina, jak podeschnie troszkę?
Jak co robi?
Jak, jak podeschnie troszkę, to ona, jak ona pracuje? Ona się robi twardsza, taka do
Ona się robi twardsza i zaczyna pękać.
Jesteśmy w tym miejscu, żeby się spotkać i zobaczyć pewien fenomen, że więzienie może być miejscem dla jednych odczucia jakiegoś stanu krańcowego, jakiegoś stanu bezsilności, jakiegoś stanu pozbawienia swobody, a dla innych, którzy tu przychodzą, może być właśnie wyrazem tej swobody.
Jak się patrzy na te osoby takie skupione nad tą pracą naszą, bardzo to jest budujące.
Odskocznią na pewno. Od tego, co, co tu się dzieje, tak?
Za mało czasu, bo myślałem po prostu tutaj y, zrobić kontur ludzi, że trzymają się za ręce, zjednoczeni są i dzięki temu istnieje Polska w takiej formie, jakiej jest teraz, prawda?
Pierwsze zajęcia mają charakter teoretyczny, jest to wstęp do historii odzyskania niepodległości. Drugie zajęcia to spotkanie z, powsta- z żołnierzami Powstania Warszawskiego.
Starszy wiekiem i starszy stopniem.
Właśnie obserwuję różne typy ludzkie. Niektórzy tacy młodzi, a już są tutaj. Szkoda.
Trzecie zajęcia miały charakter warsztatowy. Było to projektowanie medali prowadzone przez artystkę Annę Zielińską.
Pojawiają się elementy, które są zwielokrotnione, czyli mamy jeden prosty element, który multiplikujemy. Pomysł rodzi pomysł i czasem jest tak, że się zacznie od czego innego, a potem przyjdzie do głowy coś innego, co się okazuje jeszcze, jeszcze fajniejsze, więc, więc nie zawsze warto się kurczowo trzymać tej pierwszego skojarzenia, tylko szukać, szukać, myśleć, kombinować.
No, no właśnie. No właśnie.
Czwarte to warsztaty rzeźbienia medali w glinie prowadzone przez grupę Nowolipie i Pawła Althamera.
Właściwie od początku tej grupy Nowolipie przychodzę razem na te zajęcia, bo jest to dla mnie niesamowite takie odejście od świata codziennego. My się tutaj znakomicie czujemy, wspólnie razem tworzymy cudowne rzeczy.
Dobrze się tu czuję, jak zawsze. Nie ma dla mnie specjalnie większego znaczenia,
Przetarcie szlaku, tak szczerze powiedziawszy.
w jakich grupach. Zwykle one są po prostu wspaniałe.
Projekt ma na celu wypełnienie luki edukacyjnej w nauczaniu historii najnowszej Polski, przybliżenie osadzonym etapów osiągania niepodległości i formowania się życia niepodległego państwa polskiego.